W tej prezentacji pokażę Ci naszą wyszukiwarkę rejsów inCruises Booking. Zarezerwujemy wspólnie przykładowy rejs i poznasz cenę takiego rejsu. Nasz najnowocześniejszy program rezerwacyjny jest łatwy w obsłudze i korzysta z najsilniejszych algorytmów wyszukiwania spośród tysięcy rejsów oferowanych w internecie. Pokazujemy Ci tylko najkorzystniejsze oferty w najlepszych cenach. Na naszej stronie zachowujemy całkowitą transparentność. Zawsze pokazujemy cenę za kabinę dwuosobową, uwzględniając wszelkie podatki i opłaty portowe. Nie ukrywamy niczego. Mamy wymarzone rejsy w skali globalnej, odwiedzające najbardziej ekscytujące porty całego świata, w tym na Morzu Śródziemnym czy Karaibskim i historyczne miasta całej Europy, inspirującej Azji oraz całej Ameryki Północnej i Południowej. Ceny za nasze rejsy nie odbiegają od cen oferowanych przez linie rejsowe oraz najpopularniejszych stron poświęconych rezerwacji rejsów dostępnych dziś w internecie. To prawda, za taką samą, równie niską cenę. Czy rozumiesz, o czym mówię? Linie rejsowe oferują nieraz promocje typu kup bilet, drugi dostaniesz za darmo lub 60% mniej za drugiego pasażera, albo 30% mniej za trzecią i czwartą osobę. Ty będziesz mógł dokonać rezerwacji za tę samą, równie niską cenę, a potem zmniejszyć ją jeszcze bardziej, wykorzystując członkowstwo w naszym klubie. W naszej wyszukiwarce jest ponad 5000 propozycji rejsów do wyboru na całym świecie, z największych linii rejsowych. Rezerwacja rejsów w naszej wyszukiwarce jest tak prosta jak rezerwacja hotelu w internecie przez Booking.com. Najpierw wybierasz kierunek, na przykład basen Morza Śródziemnego. Następnie, korzystając z bocznego menu, zaznaczasz, w jaki sposób chcesz, aby system filtrował i podawał Ci propozycje podróży według ceny lub według daty. Następnie możesz zmienić kierunek swojej podróży, możesz wybrać konkretny miesiąc podróży, niech to będzie listopad 2022 roku i zatwierdzasz nowe wyszukiwanie. Również możesz wybrać konkretny port, z którego chciałbyś wypłynąć. Możesz wybrać konkretną linię rejsową i konkretny statek danej linii rejsowej. Możesz także wybrać ilość nocy, jaką chcesz spędzić na statku. Załóżmy, że wybierasz rejs z Barcelony od 1 do 8 listopada 2022 roku. Czas trwania rejsu 7 nocy. Statek linii MSC Fantasia. W internecie możesz obejrzeć, jak wygląda ten statek w środku i na zewnątrz. Oto jeden z takich krótkich filmików.
Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra, quando esci dall'acqua e ti vieni a sdraiare vicino a me, vicino a me. Sapore di sale, sapore di mare, un gusto un po' amaro di cose perdute, di cose lasciate.
Wybierając taki rejs, widzisz przedział cenowy. Najtańsza kabina to 604 dolary, a najdroższa 1574 dolary. Pamiętaj, że są to ceny za kabinę dwuosobową. Za chwilę wyjaśnię, na czym polega różnica w cenie. Poniżej widzisz plan całego rejsu. W każdym z tych portów możesz zejść z pokładu w celu zwiedzenia danego miasta lub wyspy. Możesz to zrobić samodzielnie albo skorzystać ze zorganizowanych specjalnie dla Ciebie wycieczek fakultatywnych. Jeśli zdecydujesz się pozostać na statku, będziesz mógł w pełni korzystać z jego licznych atrakcji dla osób w każdym wieku. Pierwszego dnia ruszasz z Barcelony w Hiszpanii. Drugiego statek płynie w morzu. Trzeci dzień to La Goulette w Tunezji. Czwartego dnia dopływasz do Palermo. Piątego do Neapolu. Szóstego do Genui we Włoszech.
Siódmy dzień to już Marsylia we Francji. Ósmego dnia wracasz do Barcelony. Możesz zobaczyć zdjęcia w galerii, jak wyglądają kabiny, kuchnia, jakie dodatkowe atrakcje na ciebie czekają. To wszystko jest już wliczone w cenę twojego rejsu. Jeśli chcesz zarezerwować ten konkretny rejs, przejdź następnie do wyboru kabiny. Jeśli planujesz podróż z dziećmi, wówczas podczas rezerwacji podajesz informacje dotyczące ich wieku, co pozwala na skorzystanie z promocji. Jako dziecko jest uznawany każdy pasażer do 17 roku życia, a linie rejsowe często pobierają tylko 50% ceny biletu osoby dorosłej. Dla najmłodszych pasażerów są jeszcze korzystniejsze propozycje. Dla osób powyżej 55 roku życia linie rejsowe także często oferują opcje rabatowe. Załóżmy, że interesuje Cię rejs dla dwóch osób. Oto propozycja dostępnych kabin. Są dwa warianty kabin z widokiem do środka statku. Różnią się wielkością i ceną. Koszt pierwszej to 603 dolary, drugiej 725 dolarów. Cena każdej obejmuje koszt rejsu dla dwóch osób i zawiera opłaty portowe i podatki. Następna możliwość to wybór kabiny z oknem, a kolejna kabiny z balkonem. Możesz wybrać droższą kabinę z balkonem z dodatkowymi atrakcjami wliczonymi w cenę, jak na przykład jacuzzi w apartamencie lub na balkonie, kabinę z salonem i oddzielną sypialnią, powitanie szampanem czy zabiegi w spa. Załóżmy, że wybierasz kabinę z balkonem, która będzie kosztowała 1331 dolarów. Możesz wówczas wybrać pokład 8 Favola lub 9 Radioso, a także konkretny numer na tym pokładzie, na przykład 8170. Obok jest pokazany plan pokładu statku i rozmieszczone na nim kabiny. Jeśli masz już wybraną kabinę, przechodzisz dalej do uzupełnienia danych pasażerów i do opłaty. W naszej wyszukiwarce można opłacić wybrany rejs przy pomocy karty lub przelewem bankowym.
Tak wygląda nasza wyszukiwarka i rezerwacja rejsów. Mam nadzieję, że nasza szeroka oferta Cię zainteresowała. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego nagrania, w którym dowiesz się, jakie korzyści finansowe możesz mieć jako członek klubu inCruises i jak kupić rejs od 20% do 50% taniej lub nawet mieć wakacje marzeń za darmo.